Siemanko, szybka wrzutka do ogródka. Moi kochani, właśnie zabieram się za odbieranie kokonu. Jest on minimum 2,5 tygodnia, a samica tak naprawdę siedzi zabunkrowana jakieś 2,5 miesiąca, więc nie wiem, ile on ma. Postanowiłem jednak, że zrobię sobie taką niespodziankę, mam przynajmniej taką nadzieję, i otworzę go wcześniej, zobaczymy, co się dzieje. Co to jest? Jest to metka, ale i tak chyba nie będzie żadnego kokonu, który by mnie tak bardzo ucieszył jak mój pierwszy udany kokon, czyli był to kokon chromki. Osoby, które mnie znają, coś tam obserwują, co publikuję i tak dalej, to wiedzą, że dla mnie najlepszym królową pająków jest oczywiście chromka. Dla mnie nie ma piękniejszego i nawet jeżeli coś odkryją, to chromka i tak będzie rządzić. Problem jest w tym, że ta tuba to była tutaj tak na wcisk wsadzona i już wiem, że będzie duży problem, żeby się jakoś do tego dobrać. O fuck. O, siedzi ma na maksa. Jak ja ją tu wkładałem? O, okej. Coś idzie. Okej. No może tej kulki już nie ma, bo i tak może być. Coś mi się wydaje, że ona go właśnie konsumuje, bo był znacznie większy. No zaraz zobaczymy.
Piękny widok. Wybaczcie, że nie komentuję tego, ale po prostu zachwycam się tym widokiem. No nie czarujmy się. Zastanawiam się teraz na czym to położyć, żeby to było dobrze widoczne. Dajcie mi chwilkę. Czekajcie. Położymy na takim boksie. Piękny samiec gieni. Niestety dziabnęła go w obnurze wczoraj samiczka i chyba go już nie będzie kopulował. No ale zobaczymy. Wracamy do metki. No i idealnie. Ok. Trzeba się za to zabrać. No, mamuśka. Wszystko fajnie, tylko ja potrzebuję to, co ty masz. Aha.
Poszło nie najgorzej. Ok. I za chwilę druga część. Sprawdzimy, jak wygląda kokonik.